Drodzy Państwo, ja bym chciała Państwu wytłumaczyć, jak, dlaczego ten koronawirus jest taki niebezpieczny, dlaczego śmiertelność tak rośnie. Śmiertelność rośnie, bo zapychają się oddziały i zaczyna brakować łóżek na ojomach we Włoszech. Myślę, że w wielu krajach również za chwilę tak będzie i również u nas. Więc ja chcę dzisiaj wytłumaczyć, co ten koronawirus robi, że, że, że to się tak dzieje, tak? On wnika do dolnych dróg oddechowych, do pęcherzyków płucnych. Tam niszczy to miejsce, gdzie dochodzi do wymiany tlenowej. To znaczy tlen z powietrza trafia do krwi. On to miejsce niszczy i uszkadza, w związku z tym tak, owszem, my oddychamy, klatka piersiowa, piersiowa się rusza, ale to zupełnie nic nie daje. I ci ludzie właśnie z powodu takich rozległego uszkodzenia miąższu płuc trafiają, trafiają na intensywne terapie i są leczeni respiratoroterapią. Niestety u części tych ludzi dojdzie do trwałego uszkodzenia płuc i nawet jeżeli przeżyją intensywną terapię, ta funkcja płuc nigdy nie wróci do normy. W związku z tym to będzie również wielki problem z tymi pacjentami potem. No, myślę, że to tak mniej więcej w skrócie wygląda działanie tego wirusa. Sam brak powietrza, przepraszam, tlenu we krwi, no chyba ma oczywiste konsekwencje, tak? Czyli niedotlenienie, mu-, niedotlenienie mózgu, niedotlenienie serca, niedotlenienie nerek. Z tego powodu również tak dużo pacjentów wymaga dializoterapii. No to na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo.